Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Nowy rok, w którym to firma LEGO postanowiła odświeżyć swoje serie LEGO Friends oraz Ninjago. Dzisiaj porozmawiamy sobie jednak o tej drugiej serii większości fanów ulubionej kreskówki. Nowi bohaterowie, nowi wrogowie, nowe wyzwania i masa, masa nowych rzeczy w nowym serialu LEGO Ninjago, w tłumaczeniu Zjednoczeni. No to co? Pogadajmy sobie o tym, czego możemy się spodziewać w bieżącym roku. Pamiętaj, drogi widzu, o zostawieniu kciuka w górę pod filmem. Wielkie dzięki. LEGO Ninjago Zjednoczeni jest nadchodzącym nowym serialem, który nie jest rebootem poprzedniej serii, a kontynuacją, jednakże nie w postaci szesnastego sezonu, a lecimy znów z numeracją od początku, czyli od pierwszego. Scenarzystami nadchodzącego serialu zostali Chris White i Kevin Burke, czyli osoby, które pomagały już przy Ninjago u boku Bragiego Shuta od jedenastego sezonu. Teraz, gdy Bragi Schut oddał w ich ręce kontynuację Ninjago oraz jeden z twórców oryginalnej kreskówki Tommy Andresen odszedł, to nowa dwójka musi sama stawić czoła nad nową serią. Powiem tak, Bragi Schut miał spoko pomysły, które udało mu się przedstawić do piątego se-, piętnastego sezonu Crystallized. Jednakże na jego barkach wisiała kontynuacja wątków, które pojawiły się wcześniej, bo od ósmego sezonu Synowie Garmadona. Okres po dziesiątym sezonie wskazywał mocno, że będzie opowiadał w jakimś stopniu o każdym z ninja i faktycznie śmiało można powiedzieć, że tak było. Jako główny swój wątek postawił na moce żywiołów i Vengeance Stone, które potem odgrywały kluczową rolę w piętnastym sezonie. Najmniej z tamtych sezonów podobał mi się trzynasty, który był o Kolu, ponieważ w tym przypadku niestety, ale fani bardzo oczekiwali sezonu o Mistrzu Ziemi i twórcy musieli w końcu to zrobić i wyszło potem jak wyszło, czyli nie za dobrze. Mimo wszystko chwalę sezony zrobione przez Bragiego, bo co jak co, sezon dwunasty Prime Empire oraz czternasty Seabound są jednymi z najlepszych w całym oryginalnym Ninjago. Chris i Kevin mają ode mnie zaufanie i wierzę, że podołają zadaniu, mimo że nie będzie to łatwe, aby zadowolić starych fanów, a zarazem jestem przekonany, że teraz będzie kolejny moment, aby móc wprowadzić nową widownię do oglądania. Póki co promocja w związku z LEGO Ninjago Zjednoczeni stoi w miejscu i nic w tym temacie się za bardzo nie dzieje. Niedługo zapewne to wszystko ruszy. Friendsy w tym przypadku dostały szybciej, ponieważ skupili się na tym na początku tego roku.
Widzu, ale wejdź na mojego Instagrama, tam jest zajebista fotka z Friendsów. Jeżeli mnie nie ma na YouTubie, to zawsze jestem na Instagramie, także polecam, link w opisie. Z przecieków mogliśmy dowiedzieć się, że pierwszy sezon nowej kreskówki będzie liczył dziesięć odcinków i to uwaga, uwaga, dwudziestodwuminutowych, a to oznacza, że starzy fani mogą być zadowoleni i poniekąd ja też jestem. Polubiłem tryb jedenastominutowych epizodów, ale mini wadą było to, że najciekawsze rzeczy zaczynały się pod koniec odcinka i kontynuacja ich była przez pierwsze minuty kolejnego. jedenastominutowe epizody pozwalały na skupienie większej uwagi dzieci, a także po prostu była okazja wypróbowania, więc z niej skorzystali. Teraz jednak Chris i Kevin stawiają na ukochaną widownię. Powrót do dziesięciu odcinków dwudziestodwuminutowych oznacza tyle, że przynajmniej dostaniemy więcej, ale za to historia z każdego odcinka może się w nim skończyć. Chyba wiecie, o co mi chodzi. Fajnie i jestem ciekaw, czy ten format będzie dla nowych twórców dobry, czas pokaże. Może pod tym względem być dobrej myśli trzeba. dwudziestodwuminutowe odcinki nie wezmą też się znikąd, bo obstawiam, że Ninjago idzie ku streamingu, na przykład na Netflixie. Wskazywał na to już piętnasty sezon, bo u nich właśnie był, a jak wiadomo ta platforma lubi, jak animacje tyle trwają. Wcale więc by mnie to nie zdziwiło. Nowe zestawy klocków, których premiera przypadnie na czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego, wskazują, że fala setów będzie oparta na pierwszym sezonie Zjednoczonych. W nazwach możemy dowiedzieć się o nowych postaciach, tak samo już mogliśmy zobaczyć ich wygląd na rysunku. Na ten moment nie wiemy, jaka będzie fabuła. Wiadomo jedynie, że nasi bohaterowie powracają. Z nowych postaci poznamy z pewnością Erina, czyli nowego pomarańczowego, żółtego ninja, który będzie posiadał podobno ostatnią moc żywiołu, o której wspominał przy okazji piętnastego sezonu Tommy Andresen. Wtedy dał znać, że w przyszłości twórcy opowiedzą tą historię. Początkowo mieliśmy w, się w książce dowiedzieć o tej mocy, ale tak się nie stało. Także tutaj można połączyć kropki i śmiało stwierdzić, że tak będzie. Czy jednak będzie on głównym bohaterem całego nowego serialu? Wątpię, ale historia nieraz się na nim skupi. Oprócz niego w zapowiedzi są także postacie takie jak Raz, Raz oraz Sora.
Jako wrogów nie wiadomo, kogo dostaniemy, ale jeden z zestawów nosi nazwę Perła Przeznaczenia Wyścig z Czasem, co może wskazywać na powrót Bliźniaków Czasu, którzy także w piętnastym sezonie zostali wspomnieni przez Ninja. Ciekawe, ale osobiście chciałbym, żeby tak się nie stało. Czas pokaże, na razie to są tylko plotki, o których jeszcze pogadamy w innym materiale. Zapewne. Letnich zestawów będzie dosyć sporo, bo aż trzynaście i dodatkowe polybagi gratisy, a do tego dostaniemy wielki zestaw. Do tej pory mogliśmy zobaczyć przeciek zestawu z mechem Lloyda i Erina. Widać, że idą w stylistykę przedstawioną w Core, zobaczymy, co z tego będzie. Poza pierwszym sezonem LEGO Ninjago Zjednoczeni w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dostaniemy co najmniej dwie nowe książki, które odwołują się do kanonu serialu. Pierwsza z nich to Quest for the Lost Power, czyli wyprawa po utracone moce, która przedstawi cztery krótkie historie z czwórką naszych ninja: Kajem, Colem, Zane'em i Jayem. Tam będzie sporo odwołań do przeszłości oraz dowiemy się, jak ninja próbują odzyskać szybciej swoje moce. W finale piątego se-, piętnastego sezonu ninja utracili je, a dodatkowo wiemy, że mistrzowie żywiołów nie tracą swoich mocy żywiołów na zawsze, jedynie znikają na pewien okres. To była jedna z głównych rzeczy, którą ustanowił Bragiszut w poprzednich sezonach. Druga książka wiąże się najprawdopodobniej z ostatnią, piątą historią braci Wu i Garmadona z serii Spinjitzu Brothers pod nazwą Tea Time Terror. Historia dzieje się wiele lat temu, gdzie Wu i Garmadon próbują pozyskać liście na uleczenie Garmadona z jadu Pożeracza Światów. Na ten moment, jak sami widzicie, niewiele rzeczy wiemy o nadchodzącym serialu. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Zapowiada się ciekawie i mam nadzieję, że Chris oraz Kevin poradzą sobie z niełatwym zadaniem trzymania pieczęci przy kontynuowaniu Ninjago. W tym momencie dziękuję wam za oglądanie, dajcie znać w komentarzach, co uważacie, zostawcie kciuka w górę. No i co, do zobaczenia w przyszłości, trzymajcie się, hej!